Misjonarka Bożego Miłosierdzia. Urodziła się w Głogowcu i na chrzcie otrzymała imię Helena. Wychowała się w chłopskiej rodzinie liczącej dziesięcioro dzieci. Od siódmego roku życia czuła silne powołanie od Boga. Jednak rodzice nie przyjęli z zadowoleniem jej pragnienia zostania zakonnicą, więc uciszyła wewnętrzny głos. W wieku dziewiętnastu lat podczas balu miała wizję Jezusa biczowanego i pokrytego krwią, co uświadomiło jej, że czas podjąć decyzję dla Niego. Jeszcze tej samej nocy Helena wyjechała z domu do Warszawy, aby wypełnić swoje powołanie. Została przyjęta do klasztoru sióstr Matki Bożej Miłosierdzia, gdzie miała wykonywać skromne prace domowe. Pierwszy rok jej życia zakonnego naznaczony był bolesnym doświadczeniem nocy ciemnej, którą ofiarowała dla zbawienia dusz. Prosta i oddana zakonnica, nic jej mistycznego życia nie było widać, jednak w tajemnicy otrzymywała niezwykłe łaski, objawienia Jezusa i dar proroctwa. Dowiaduje się wtedy o misji, którą Jezus jej powierza. Ma spisywać wszystko, co jej objawia, aby być sekretarką Jego miłosierdzia. Przez nią Jezus chce przypomnieć światu o swojej miłosiernej miłości. Za radą swojego spowiednika zaczęła pisać o swoich mistycznych doświadczeniach w dzienniczku, który później stał się sławny. Jezus przekazał jej szczególne nabożeństwa do swojego Bożego Miłosierdzia. Były to między innymi koronka do Miłosierdzia Bożego, godzina Miłosierdzia, nowenna do Miłosierdzia i święto Miłosierdzia. Obraz Jezusa Miłosiernego namalowany jest według opisu siostry Faustyny. Jest na nim Chrystus z dwoma dużymi czerwonymi i białymi promieniami wychodzącymi z jego serca. Jezus ukazuje się jako zmartwychwstały, chwalebny. Wychodzi na spotkanie grzesznika. Z jego serca wytryskują dwa wielkie promienie światła. Pod obrazem jest napisane: Jezu, ufam Tobie. Pan powiedział: obiecuję, że dusza, która uczci ten obraz, nie zginie. Jej dusza była ściśle zjednoczona z Bogiem. Dzienniczek ujawnia szczególne łaski, jakimi została obdarzona ta skromna zakonnica. Wizje, objawienia, dar proroctwa, dar czytania dusz, niewidzialne stygmaty, dar bilokacji i dar mistycznych zaślubin. Przesłanie, które niesie, dotyczy naszych czasów i ma być rozpowszechnione na całym świecie. Dać światu poznać, że Bóg ma serce wrażliwe na ludzką nędzę i cierpienie. Jezus prosił Faustynę, by o godzinie piętnastej zanurzała się w Jego miłosierdziu, bez względu na to, gdzie się znajduje. Powiedział: w tej godzinie nie mogę niczego odmówić temu, kto modli się do mnie przez moją mękę.